Witam serdecznie w kolejnej części poradnika Excela. Dzisiaj kilka słów na temat wykresu liniowego. Mam tutaj przygotowane przykładowe dane do tego, aby stworzyć taki wykres. Zaznaczam sobie te dane. Przechodzę do zakładki Wstawianie. Wybieram z grupy wykresów wykres liniowy. I na początek weźmy sobie ten podstawowy, który w zależności od daty wyświetla nam dane X i Y. Jak widać na wykresie uzyskaliśmy wykres liniowy wartości X oraz wartości Y w postaci graficznej. Zmieńmy sobie ten typ wykresu liniowego na typ z punktami. W tym momencie uzyskamy tylko tak naprawdę dodatkowe znaczniki punktowe. Kolejnym typem, podtypem liniowego jest skumulowany. Jak widać na tym rysunku, uzyskaliśmy taki efekt, że wykres, czyli linia Y, już nie jest wartości przykładu pierwszego punktu 28, 29, tylko jest 50, czyli jest wartością sumowaną, skumulowaną z tych dwóch wartości x plus y. Generalnie wartość jest ta sama, tylko przedstawiona jest na wykresie jako skumulowana wartość tych dwóch pozycji. Kolejnym podtypem jest skumulowany liniowy procentowy. On tutaj nam wyznaczył tą wartość przez przypadek. Na tym wykresie widzimy, że generalnie największe wartości są traktowane jako stuprocentowe i względem tych wartości policzone są procenty. Tak samo generalnie wyglądają wykresy ze znacznikami. No i jeszcze ostatni przykład jest 3D, tak naprawdę tylko dla ładnego efektu. Oczywiście w łatwy sposób możemy formatować wykresy na zakładce projektowaniu, gdzie możemy sobie oczywiście zmienić ten typ wykresu, bądź jego kolory, czy tam układ, dodać tytuł wykresu, tytuł osi, etykietę danych, linię siatki, tak czy nie.
Generalnie każdy element tego wykresu w łatwy sposób można zmodyfikować w układzie. Ostatnim zakładką jest formatowanie, czyli typowe formatowanie już wykresu, takie ręczne. Od wyglądu tła, krawędzi, czcionek i tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o prosty wykres liniowy, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na moje strony internetowe.